Kafarnaum można by nazwać tym, co dzisiaj by się określało stacją misyjną. To tutaj głównie przybywał Pan Jezus, tuż obok domu świętego Piotra, świętego Andrzeja, także teściowej świętego Piotra. Wyruszał stąd w różne miejsca Galilei, by głosić nowe Ewangelie, czyli nadejście Królestwa Bożego. Nie w Nazarecie rodzinnym, skąd go przegnano, ale właśnie tutaj. To miejsce jest szczególne, miejsce synagogi, w której Pan Jezus tłumaczył pisma wskazujące, że właśnie On jest wskazywanym przez proroków Mesjaszem. To tutaj uzdrowił człowieka z ósmą ręką. Tutaj też wygłosił słynne mowy eucharystyczne, które tak bardzo zgorszyły ludzi. I tutaj też powiedział do apostołów, widząc, jak opuszczają go inni uczniowie, czy wy także chcecie mnie opuścić? Czy też chcecie ode mnie odejść? I słynne słowa Piotra: Panie, dokąd pójdziemy, to Ty masz przecież słowa życia wiecznego. Myśmy uwierzyli, że Ty jesteś świętym Boga. Te słowa mają ogromne znaczenie, bo raz mówią o Eucharystii, ale wygłoszone tutaj w Kafarnaum, w najwspanialszej synagodze tego miasteczka, mówią właśnie o pewnej ciągłości Starego i Nowego Testamentu. Pan Jezus naucza w domach modlitwy żydowskich, ale naucza jako ten, który ma władzę, jako ten, który reprezentuje najwyższą mądrość, jako ten, który głosi nadejście nowego królestwa. I stąd już był prawie że jeden krok do miejsca, w którym mieszkał. Złośliwi mówią, że jest to miejsce, w którym Pan Jezus popełnił straszliwy błąd, przynajmniej wobec świętego Piotra, ponieważ uzdrowił jego teściową. Niemniej jednak to właśnie tutaj mieszkał. Tutaj było to dla niego tak cenne i drogie jego sercu miejsce. Tutaj gromadził ludzi, oni garnęli się do niego całymi rzeszami i zapewne tutaj wskazał na tych słuchających go, że są dla niego jak matka, jak siostry, jak bracia, bo dla nich przyszedł. Im głosił szczęsną nowinę, radosną nowinę o Bogu, który jest prawdziwie Emanuelem, z ludźmi, z nami. I tutaj właśnie możemy mówić o tworzeniu się tej radosnej wieści, którą świat żyje i która jest światu przekazywana już prawie 2000 lat.